Dawno, dawno temu, w odległym, zaczarowanym lesie, żył mądry stary sów o imieniu Aleryk. Aleryk był znany w całym lesie z powodu swojej ogromnej wiedzy i mądrości. Miał piękne, srebrzyste pióra i oczy mieniące się jak gwiazdy. Pewnej spokojnej nocy, gdy księżyc świecił jasno na nocnym niebie, młoda lisica o imieniu Fenna przyszła do Eleryka z problemem. Fenna była smutna, ponieważ zgubiła swój ulubiony naszyjnik, prezent od jej matki. Aleryk, słuchając jej z troską, postanowił pomóc Fenni w poszukiwaniach. Wyruszyli razem w głąb leśnych ostępów, przemierzając zielone doliny i wzgórza. Po drodze spotykali różne leśne stworzenia, które również chciały pomóc Fenni. Wspólnie przeszukiwali las, aż w końcu dotarli do małej, ukrytej jaskini, gdzie mieszkał stary jeż. Jeż miał na sobie Fennin naszyjnik. Okazało się, że znalazł go i chciał go zwrócić, ale nie wiedział, do kogo należy. Fenna, szczęśliwa i wdzięczna, odzyskała swój cenny naszyjnik. Aleryk uśmiechnął się mądrze, widząc, jak wszystkie leśne stworzenia współpracowały razem. Ta noc nauczyła Fennę wartości przyjaźni i pomocy innym. Gdy Fenna i Aleryk wrócili do swoich domów, las znów zanurzył się w ciszy. Księżyc świecił jasno, a gwiazdy mrugały na nocnym niebie, opowiadając własne historie. I tak kończy się nasza opowieść. Dobranoc. Niech sen przyniesie ci spokojne sny pełne przygód i magii.